Pani prezes, spotykamy się dzisiaj w piękny słoneczny dzień na zawodach wędkarskich aktorów imienia pana Mariana Łącza, których to pani jest partnerem.
Dzień dobry. Tak, jestem prezesem zarządu Fundacji Nadzieja Osób Poszkodowanych w Wypadkach Drogowych i fundacja właśnie jest partnerem zawodów wędkarskich. Współpracujemy z panią Laurą Łącz już wiele lat i razem organizujemy różne eventy.
Mhm. Czyli nie tylko pani współpracuje przy tym dzisiejszym evencie, ale pewnie przy jeszcze innych, takich jak na przykład Akademia Dobrego Stylu.
Tak, też Akademia Dobrego Stylu razem z Klubem Integracji Europejskiej, ale takim naszym ważną imprezą, ważnym wydarzeniem jest ogólnopolski konwent pod tytułem Współpraca międzysektorowa i innowacje na rzecz bezpieczeństwa ruchu drogowego, który w tym roku w październiku odbędzie się już po raz trzeci.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Wracając do tematu tych zawodów wędkarskich, to czym będą wyróżniały się w tym roku na tle właśnie innych zawodów wędkarskich aktorskich?
No na pewno tym, że jest to robione w takim akurat nie czasie pandemicznym, tak?
Mhm.
Także, żeby tutaj być, to też musimy po prostu jakieś przełamać swój strach, tak?
Mhm.
I cieszę się, że mimo takiej sytuacji jest nas tak dużo.
Mhm. Ze względu na pandemię pewnie tych zawodników jest mniej w tym roku niż było corocznie na zawodach wędkarskich aktorów. Czy to się zgadza?
No raczej tak, tak.
Mhm.
Nie liczyłam dokładnie, ale raczej tak.
Mhm. Jasne. Pięknie dziękuję za rozmowę i wszystkiego dobrego.
Dziękuję, pozdrawiam i do widzenia.